Godzina szesnasta. Wreszcie koniec pierwszego semestru. Wszyscy opuściliśmy szkołę, posiadając dwanaście chorób psychicznych i czternaście zagrożeń. Jedyne, czego brakuje do wyhuśtania się, to pani Cyfra i jej piętnaście kartkówek. Jak dobrze, że tej pindy nie ma w budzie. Czekaliśmy na taksówkę, aby pojechać na Princok zachlać się w trupa. Jednak złotowiarza nie było już półtorej godziny. Gdzie jest ten popapraniec? Czekamy na niego chyba już trzy dni. Borys, idź no wyjrzyj na drogę, czy ten pajac już nie jedzie. O kur... Zabił Borysa.
Siemano, pacieluki. Zapraszam do taksówki.
Nigdzie do ciebie nie wsiadam, ty chory. Właśnie rozjeba Borysa. Borys, żyjesz.
Dobra, bierzcie tego brylatego cwe i jedziemy, bo nie mam czasu.
Ekipa wsiada do taksówki i wyrusza w drogę.
Gdzie wy w ogóle jedziecie?
Do mnie do dom.
A gdzie to jest?
No na Princoku, kurwa.
Ale gdzie to kurwa jest?
W dupie, będę ci mówił, gdzie masz jechać. Do Princoka mieli osiem godzin jazdy.
Czemu nie pojedziecie autobusem?
Ostatniego kierowcę przycisła kubka przy lesie, więc wyszedł się wysrać, a sarna zajebała mu autobus.
Aha, mieszkam tutaj od tygodnia. Już cztery razy chcieli mnie kropnąć. Raz do taksówki wsiadł mi goły facet i napierdolił na fotele. W sumie podobne do tego okularnika jebanego.
Wiemy, Borys lubi sobie walnąć klocka tu i tam. No ile jeszcze będziemy jechać?
Właśnie, wy się siurki nie wypłacicie.
Dobra, nie pierdol, tylko jedź. Po około czterech godzinach jazdy samochód zaczyna szwankować.
Czujecie to?
Borys, ty kurwo, znowu się posrałeś.
Nie, to nie gówno. To chyba silnik.
Ale Borys też się posrał. Samochód całkowicie się zepsuł i chłopaki stanęli.
No co się dzieje z tym jebanym autem? Zaraz mi puszczą nerwy i ten brylaty kondon dostanie w pysk.
Co ja ci kurwa zrobiłem?
Wjebałeś mi się pod koła, przez to taksa się zepsuła.
Czyli co teraz i gdzie kurwa jesteśmy? Na Kaprycioku chyba.
No nic, trzeba naprawić ten złom.
Pięć kilometrów od nas jest warsztat. Trzata furka dziś.
O czym ty pierdolisz, szczurek?
Musimy wysiąść z tego złoma i go kurwa pchać pięć kilometrów.
Dobra, to wy w takim razie wypierdalać go cisnąć, a ja za ten czas zagram se w Brawl Stars.
Ale to nam pomóż, dziwunio. Dobra, to ja już może pójdę. No nic, trzeba temu osłowi pomóc, jeśli chcemy się stąd wydostać.
Po pięciu godzinach chłopaki się zmęczyli i postanowili sobie odsapnąć. Kurwa, nie wyrobię. Ja też, zaraz wykituję.
Już jesteśmy?
Jeszcze nie.
To czemu stoimy? Ile my w ogóle przejechaliśmy?
Z pięć metrów, nawet nie, trzy i pół.
Jebane wapnioki z was są. Wsiadać do tej taksówki w trybie natychmiastowym.
Marcin był tak wkurwiony, że postanowił sam popchać tą taksówkę z tymi osłami w środku.
Kurwa, w końcu jesteśmy. Mam tyle energii, że mógłbym popychać całą autostradę.
Kurwa, silny jest gość, ale jakby mi się chciało, to przepchałbym nawet taksówkę ze starą od Borysa w środku. Chłopaki, bo kupa. Co kupa? O kurwa nie. Kupa mi się chce. Dobra, czekaj, zaraz wyjdziemy. Adik próbuje otworzyć drzwi, jednak się zatrzasnęły. Kurwa chłopaki, drzwi się nie chcą otworzyć. To teraz. Borys, wytrzymaj jeszcze troszeczkę, błagam. Kurwa, kupa muszę. Tylko spróbuj. Wołajcie Marcina. Chłopaki krzyczą do Marcina, żeby otworzył drzwi. Lecz rozmawia przez telefon i ich nie słyszy. Już czuję, jak jebie, skurwysyn się znowu posrał. Zaraz zdechnę. Adik wypierdalaj drzwi z kopa. Szybko.
Co wyście tłuki narobili? Zostawić was samych na pięć minut.
Ale Borys się posrał. Sorry no, kupka mnie cisła.
Ciebie trzeba zawieźć do lekarza. Albo wsadzić jakiś korek do dupska, okularniku. Macie szczęście, że za rogiem jest warsztat.
Ekipie udało się dojechać do warsztatu i naprawić samochód. O kurwa, zabił Borysa. Znowu, Borys, żyjesz.
Znowu ten Harry Potter. Nie wyrobię. Zakol, Adi, Szczurek, pakujcie się do tej taksówki, bo zaraz was pierdolę i jadę sam. A tego okularnika zamknijcie w bagażniku, bo jebie od niego gównem.
Taksówka w końcu rusza w drogę. Ale po pięciu minutach pierdolnęli w drzewo.
No to kurwa pięknie.
Ja się nie zesrałem jak co? Nie, zajebaliśmy w drzewo. Aha, jak jeździsz ty penisie.
Zaraz on pójdzie z piechty.
Uspokójcie się, patrzcie co zajebałem.
No i super. Dobra robota, chłopaki. W końcu zawiozę was do domu.
Ekipa naprawiła ponownie taksówkę i ruszyła w drogę. Hej Marcin, może wpadniesz do nas na Princok?
W sumie mogę wpaść.
No i baja.